No to dobra, kochana, jedziemy na żywca. Co sobie zrobiłam? Dlaczego wracam chyba po tam dziesięciu czy tam piętnastu minutkach? Po pierwsze, zrobiłam sobie kawcie w tym kubeczku, o którym Wam mówiłam, ze Starbucksa, który zakupiłam za pięć dziewięćdziesiąt pięć. Także zrobiłam sobie kawcie. Hmm, przepraszam, ale będę sobie popijać, bo normalnie potrzebuję trochę energy. Tak, kotek mój drapie. Poczekajcie minunie. Minunie. Co ty drapiesz? Chodź. Lili! Liluś! Liluś łobuzie. Lili łobuz po prostu drapie mi w drzwi, bo chciała wyjść. Dobra. Zrobiłam za jakieś tam dwa chlebki pszenne w ogóle z żółtym serkiem. No i okej. I po prostu co? No to kontynuacja, tak? Czyli otwieram z Wami pudełeczko. Nie mam pojęcia, które, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Nie jest podpisane, więc nie wiem, które to jest pudełko, bo, bo zajarzyłam przecież, że ja nie tylko Glossy Boxa miałam, ale miałam też Birchboxa i teraz, i teraz nie wiem, po prostu nie wiem. Dajcie mi minutkę, otwieram przy Was. No Birchbox, no dobrze mówiłam, bo wielkość jest taka nieodpowiadająca, ale ładne, takie pudrowe, w sensie, że takie cieniowe, wiecie, o co chodzi, no jak cienie są wysypane. Pudełeczko odkładam, jest empty. Pudełeczko Birchbox prezentuje się tak. Wszystko na wizji, wszystko na żywo, normalnie mo można powiedzieć, że jest dzisiaj na, na live'ie, jestem na live'ie. Dobra, ściągam koty, ściągam koty, chociaż jestem bardzo zżyta z kotami. Prezentuje się tak, trochę je chyba ciachnęłam nożem, no ale to nic. Ale spokojnie, tak później tam sobie coś wkładam, także coś tam na coś wykorzystam. Taka sama karteczka, taka sama karteczka jak, jak opakowanie. Mam nadzieję, że to widzicie. Co tutaj jest? Guest Editor Birchbox October dwa tysiące piętnaście. Dobrze wiedzieć. Dobra. Tararara, sto procent pure. Aha, wypisane jest, co tutaj jest. No i super. I mamy tak. E, pierwszy produkt Birchbox Exclusive Full Size. E, drugi produkt, już mnie tu cieszy sama nazwa, ale, ale chyba nie full size. E, trzeci produkt w ogóle nie znam, nie wiem nawet jeszcze, co to jest, za chwilę Wam pokażę. Birchbox Exclusive, ale nie full size. E, Rituals to jest czwarty produkt, nie ma nic o nim. E, piąty produkt, e, też nic tutaj nie ma żadnej adnotacji. E, szósty produkt Beauty Bonus Birchbox Exclusive. O Boże, jaka wartość. O Jesus.
Bałabym się z tym pudełeczkiem normalnie iść po drodze. No i dobra, i co tu jest? Snap, tag and share to win. Joanna McGarris, Beauty Pics, worth over trzysta trzydzieści funtów. Fajnie. Chcesz wygrać, bla bla bla. Pewnie, żebym chciała wygrać. Ja uważam, że już jestem wygrana, bo mam was. Dobra. Aha, tak, bo to się prezentuje, patrzcie. To poprzednie, ten, ta sakiewka, ten woreczek pika mi bateria, spoko. E, to była taka. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę cokolwiek nagrać. Jak nie, no to przerwę i niestety wrócę. E, teraz jest takie, z takim zielonym miętowym, takie jakby bardziej mię-, mięciejsze, płócienne, e, ale również fajne, sympatyczne. Tak, te sztuczne paznokcie wyrywają trochę włosy, ale dobra. No i dobra, jedziemy. E, English Laundry by Christopher Wicks. Te Wicks to skądś znam, chyba ze świeczek. Świeczki takie. Number seven. Fajnie, bo siedem to moja szczęśliwa cyfra. Chyba się gdzieś rozlał. Coś się tu rozlało, bo, bo czuję. Dobra, powiem Wam zaraz, jaki to zapach. Już Wam powiem. Dam Wam powąchać. No wiecie co? Wieczorowy. Bardzo wieczorowy. Trochę taki, bo taki, wiecie co? Typowo wieczorowy. Naprawdę taki mocny, mocny, kobiecy, ale taki, no taka mocna, e, mała czarna. Tak mi się kojarzy. Nie ma tu nic słodyczy, nie wiem czego to zapach. Na pierwszy, pierwszy, na pierwszy wąch, na pierwszy mój wąch, e, to nie mój zapach, ale teraz, jak tak sobie go dłużej wącham, wiecie co? Może bym się z nim polubiła? S-, coś podobnego miałam kiedyś, co to było? Wiecie co? Jak pachniał? Powiedzcie mi, um, The One. Um, patrzcie, zapomniałam. Calvin, nie Calvin Klein. Dolce Gabbana, The One, taka złota butelka. I tam on mieli, oni mieli coś z czarnym napisem. To coś podobnego. Coś z Dolce Gabbany miałam podobnego. Bo Dolce Gabbana ma takie raczej, e, bardzo takie, mm, intensywne zapachy, bo to jest intensywny zapach. Bardzo fajny zapach, naprawdę bardzo fajny, więc ja sobie coś o nim poczytam. Także dostałam próbeczkę. E, i to jest, e, no, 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 number seven. Co tutaj jeszcze? Tu nic nie ma i tu nic nie ma. Nie ma. Jaka jest cena jego? E, Signature for Her, czyli to się, to jest właśnie taki o perfumik. Jak ja wam to trzymam w ogóle? O, taki o. To jest exclusive. E, cena jego sześćdziesiąt funtów. No, no i tyle.
Freshness that lasts all day long. Rose, geranium i creamy white flowers. Czyli róże, geranium i kremowe białe kwiaty. Cokolwiek to znaczy, ale kwiatowe, bardzo kwiatowe. To prawda. Bardzo ładny zapach, naprawdę bardzo ładny. Nie wiem, jak z utrzymaniem. Strasznie mi tu pika, pewnie mi się zaraz rozłączy, no, no masakra. Dobra, następna rzecz to Parlor by Jeff Chastain Smoothing Blowout Spray. For full polished uh, blow, nie znam tego słowa, that lasts, nie wiem, trzydzieści mililitrów, czyli nie mało. E, to jest jakiś e, wygładzający blowout, czyli nie, dla niedopuszących się spray, siedemnaście funtów e, jego cena. I to jest ekskluzyw tego pudełeczka. E, cztery do sześciu razy e, spsikać na długość i końcówki. E, na na e, lekko wysuszone e, lub suche włosy. No, blow dry as. No i dobra, no to no takie o, takie coś. Nie wiem, nie wiem, powiem Wam, jak wypróbuję. Nie lubię, taki kolor czarny mnie trochę przeraża. Czekajcie, jak pachnie. Powiem Wam chociaż, jak pachnie, bo mi teraz bateria pyknie. Nie wiem, taki... Nie, nie, nie mój zapach, nie mój zapach. Dobra, dalej. Ale nie znam, więc z przyjemnością wypróbuję. Tu już mi się coś podoba. Indian Rose and Sweet Almond Oil Yogi Flow Rituals. I to już gdzieś widziałam. Pianka, żel, y, piankowy żel pod y, prysznic. O, super. Nie będę, ale ładnie pachnie. Lubię takie zapachy. To już będzie coś takiego jak spa. I tego cena już Wam pokazuję. E, Yogi Flow Foaming e, Shower Gel osiem pięćdziesiąt. Także psikamy się po do kąpieli. Super, bardzo się cieszę. E, tu jakieś znowu cudo sto procent Pure Fruit Pigmented Lip Glaze. No i znowu coś do ust i super, też się bardzo cieszę. Wyciąga się jak e, po prostu tampon z aplikatorem. Centralnie, fajnie zapakowane, no jak tampon. No zobaczcie, taki duży tampon, długi bardziej niż duży. E, dobra. sto procent Natural Fruit Pigmented Sheer Lip Glaze. Wszystko teraz glaze, tak jak z tej Stila. No, weź teraz to otwórz. No, na pewno tymi jeszcze pazurkami sztucznymi. To zaraz będę miała po nich, a nie kupiłam wczoraj. Wiecie, że nie kupiłam. Pojechałam po nie, ale nie, przez was wszystko, ała. Wszystko przez was. Albo dzięki wam. Czekajcie, bo muszę to jakoś teraz otworzyć, nie? Muszę złapać tutaj, gdzie jest te takie miejsce. Ale w ogóle doświadczacie teraz, co? W ogóle jak ja to otwieram, nieważne. Ale fajnie zapakowane. Już mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o opakowanie. Ja taki prosty człowiek jestem, naprawdę. Dużo mi do szczęścia nie potrzeba. To miałam na myśli oczywiście, mówiąc prosty człowiek. E, mnie małe rzeczy bardzo, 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 bardzo cieszą. Dobra, otwieramy tampona.
No, jakbym sobie takiego załadowała, to ho, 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 ho. Chyba bym go po prostu w, w tym, w, w grdyszce tutaj czuła, nie? Dobra, spoko. Sorry, ględzę wam jakieś. Zobaczcie, jak fajnie zapakowane. Ładne pudełeczko, tak fajnie mm, wyrzeźbione jakieś te kwiatki, bratki, stokrotki. Fajny kolor. Super. E, nie pachnie, bardziej tak jak coś Nivea. Kolor taki. Już mi się podoba. Na jesień super, uważam. Mięciutkie, kremowe. Zobaczymy. Bardzo ładnie pachnie, ślicznie pachnie. Tak perfumowo, tak kwiatowo, ładne. Nie wiem, co to jest. sto procent pure, poczekajcie. Gdzie to jest? A, pierwsze. E, Birchbox Exclusive to jest full size, czyli to jest full size, to już wiemy. Pojemność tego to dwa przecinek cztery grama. Ale super, naprawdę świetne. E, no i taki pigmented lip glaze, no po prostu. Press lip palette directly onto lips. No. No i spoko, już daje kolor. Fajny kolor, to już, już super, że trafiony kolor, to jest w ogóle plus. E, dalej, o, jakie dziwne coś. Maseczka, super! When Travel Made, zobaczcie, jaki fajny kolor w ogóle, świetny kolor, moje kolorki. Ekstra, to jest jakaś maseczka. When Travel Made Sheet Mask, dwadzieścia pięć funtów za, za paczkę, gdzie w środku są cztery te maski rzekomo. No to wiecie co, ja nie wiem, co ona robi, chyba robi dobrze. Travel Made. Bio Cellulose Sheet. Super, wypróbuję i Wam powiem. Kolor jest świetny. No, jak jedziesz, to zabierz ją ze sobą. E, no spoko. No, oczyszczoną oczywiście skórę. Super, no zobaczymy, zobaczymy. E, czekajcie, when, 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 bo nie chcę, żeby mi przerwało. No to już Wam powiedziałam, tak, dwadzieścia pięć za, za paczkę, gdzie ich jest cztery w środku. Spoko, when, po prostu firma When. E, także nie wiem, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co ona ma dawać. Leave on for, na trzydzieści minut mamy ją zostawić. Zobaczymy, zobaczymy, jak się będzie spisywać, coś takiego, taka maska. Bardzo fajne rzeczy, podobają mi się. No i Bioderma. Bioderma Sensi Bio H dwa O, e, Visage and coś tam, Face i Eyes. No, czyli to po prostu micelarna Bioderma, e, w takiej dużej postaci. E, Bioderma Sensibio H dwa O, e, dziesięć dwadzieścia cena. Tylko to oczywiście mamy, mówimy o, o full size, a to jest, a tu jest dwadzieścia mililitrów. Nie wiem, o co chodzi, ale, ale woda micelarna super. Wypróbuję z Biodermy, nie miałam jeszcze nigdy, a słyszałam pozytywne opinie. I to jest cały woreczek. Y, mam nadzieję, że tutaj już nas nie, nie zatnie. Y, ja kończę. Y, mam nadzieję, że Wam się pudełeczko podobało, bo ja jestem zaskoczona, jestem zadowolona i będę wypróbowywać. Ten tampon w ogóle mnie zaskoczył najbardziej. Wszystkie te mi się podobają, jestem ciekawa maseczki. Y, bardzo ładny zapach i zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Ten produkt w ogóle nie wiem, o co chodzi. Perfumy naprawdę ładne, cały czas mi tu zalatują, super. Z Biodermy wypróbuję z chęcią.
Także bardzo fajne pudełko. E, będę na pewno subskrybować o więcej. Zobaczymy, co będzie dalej. Coś mi się tu wylewa. Chyba ta bioderma, wiecie co? No, chyba bioderma. Dobra. No, tak. E, no i dobra. No tak, bo nie pachnie. E, dziękuję Wam za oglądanie. To już będzie dzisiaj trzeci dla Was filmik, ale to w sumie jeden to jest za wczoraj, czyli vlogasik. Już teraz widzę, że już się wyedytował, teraz tylko sklejam te dwa wyedytowane i do, do, do kupy i Wam wklejam. E, odsyłam oczywiście Was wszędzie, tam, tylko nie na Snapchata, e, czyli Twitter, Instagram, Pinterest, Facebook. Oczywiście na Facebooku najczęściej możecie do mnie pisać. E, tam e, z Wami piszę non stop. Tam jest najlepszy kontakt. Dziękuję Wam za oglądanie. Ściskam Was mocno. Buziam. Pa!